Prosto z koncertu w czwórce We Call It a Sound, Adriatics, Harmonix, wcześniej Good Shoes i Under Control. osiemnaście minut po godzinie jedenastej, tymczasem w studiu w Stacji Kultura Mirosław Dębiński, filmowiec, współautor pomysłu przedsięwzięcia Świat od świtu do zmierzchu.
Dzień dobry.
Za chwilę porozmawiamy, mam nadzieję, o tych spalonych filmach, ale na początek chciałbym o tych, które udały się bardzo dobrze i o samym pomyśle. No, w dwóch słowach, co to jest? Założenie bardzo śmiałe.
Tak, to jest taki projekt, w którym <clears throat> polscy dokumentaliści, wybitni polscy dokumentaliści, ci z najwyższej półki, jeżdżą po całym świecie, spotykają się ze studentami szkół filmowych w różnych miastach na świecie, organizują takie dwu-, trzytygodniowe warsztaty i w ramach tych warsztatów powstają filmy dokumentalne.
Mhm.
I te, te filmy dokumentalne są zrobione według tej samej e, formuły. Każdy student robi swoje trzy minuty jakby z życia miasta i to się układa w taki godzinny film Portret miasta od świtu do zmierzchu.
Do tej pory trafiliście do pięciu krajów. Rosja, y, Ukraina, Białoruś, Japonia, Chiny.
Tak jest. I to dzięki polskiej prezydencji związanej z tą, z tym promocją polskiej kultury udało nam się w tych, w tych krajach, w tych stolicach zrobić te warsztaty. No i to było takie bardzo ciekawe dla nas doświadczenie, bo to spotkanie ze studentami to jest jakby dwustronne. To nie tylko to, że my tam jedziemy i ich uczymy dokumentu, ale też my uczymy się od nich tego, czym oni żyją, jak wyglądają ich światy, więc to jest taka symbioza.
Mhm. Czasami byli bardzo zdziwieni, prawda? Kiedy widzieli, że przyjeżdża ekipa z Polski, przywozi sprzęt, kamery, mikrofony, są specjaliści, są fachowcy, chcą ich uczyć.
No ten nasz projekt to jest tak jakby taki, polega na takim desancie, że my przyjeżdżamy ze wszystkim i potrzebujemy tylko studentów i ich wyobraźnię, ich talent, tak? Także coś, cała produkcja jakby jest po naszej stronie, natomiast po tamtej stronie jest idea. I oczywiście po naszej też, więc tutaj jakby powstaje taka, taka interakcja. Bardzo zdziwieni na przykład byli Japończycy. Oni po prostu są nieprzygotowani do tego, żeby przyjmować coś. Oni zwykle pomagają światu i tu nagle ktoś z Polski przyjeżdża i chce im coś dać.
Jakoś się z tym uporali?
No, oni mają trudności nawet w przyjmowaniu takich, takiej pomocy bardzo im potrzebnej w związku z tą katastrofą w Fukushima. Natomiast kiedy my przyjechaliśmy i, i im proponowaliśmy ten, ten, ten nasz projekt, byli na początku bardzo zdziwieni, w ogóle twierdzili, że to jest niemożliwe w Japonii. Okazało się jednak, że jest możliwe. I tak się zawiązała nasza przyjaźń, że już myślimy o następnych projektach w, w Japonii, na, na Dalekim Wschodzie też.
Mhm. Co kręcili młodzi filmowcy? Zastanawiam się. Czy to były, bo to mówimy o pięciu różnych zakątkach świata. To był jakiś, był jakiś wspólny mianownik? Czy oni mieli zupełnie inne wyobrażenia?
No, Wspólnym mianownikiem była formuła. Ta formuła, którą my im proponujemy, że to był ich miasto od świtu do zmierzchu, taki portret. I też wspólną formułą była obserwacja. To, że nie ingerują w to, że przyglądają się temu światu. No i też to, to co im proponowaliśmy, to nasza metoda, taka polska metoda dokumentalna, czyli obserwacja tego świata w bardzo prozaicznych jego przejawach i nadawaniu te, temu jakichś wyższych sensów. I to jest jakby to, czego próbowaliśmy ich nauczyć.
Mhm. Jak sobie z tym radzili?
Bardzo różnie, bardzo różnie, bo też różne były ich poziomy przygotowania profesjonalnego, z różnych kultur podchodzi, przychodzili, więc, więc za każdym razem to wyglądało inaczej. Natomiast te, czasami było to bardzo burzliwe, kiedy Rosjanie w Moskwie chcieli zrobić taką pocztówkę Moskwy, żeby ta Moskwa wyglądała taka laurka.
Laurka taka, że jest pięknie. Aha.
I wtedy Maciek Drygas, który z nimi tam się kontaktował, powiedział, jeżeli tak chcecie, to, to dobrze, to zrobimy taką defiladę Fidyka. Czyli ta, to, co zrobił w Korei Fidyk, czyli pokazał cały ten reżim dokładnie tak, jak on wygląda. I, i wtedy Rosjanie jakby zrozumieli, że to nie o to chodzi, żeby zrobić coś na pokaz, tylko zrobić coś naprawdę. I, i od tego momentu zaczęła się bardzo taka ciekawa współpraca i ta Moskwa od świtu do zmierzchu jest bardzo, wydaje mi się, interesującym filmem, bo pokazuje taką syntezę Rosji współczesnej, jakim ona jest.
Jaka jest Moskwa od świtu do zmierzchu, jak jest Pekin od świtu do zmierzchu, o tym porozmawiamy za moment. Moim gościem jest Mirosław Dębiński.